Cześć siemanko, z tej strony Pan Wojtek, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Pokemon Go na moim kanale. Nareszcie, nareszcie mamy zmiany w Pokemon Go, rework gymów pełną parą, wszystko podsumowane, jak to będzie wyglądać i tak dalej oraz wiele możliwości e, nowych w grze do wprowadzenia między innymi legend e, czy innych e, rzadkich Pokemonów. Zaczniemy jednak od pozdrowień. Osoba, którą wybrałem z, e, z komentarzy z ostatniego filmu, to Andrzej Bydlak. Andrzej, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i zachęcam do oglądania moich pozostałych materiałów. A jeśli Ty chcesz być pozdrowiony na moim kolejnym odcinku, to zostaw teraz łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał i daj o tym znać w komentarzu, a do każdego takiego komentarza przypnę serce. No i wybiorę jedną osobę, jeśli będzie do pięciuset, do pięciuset łapek w górę miał film, to jedną osobę, jeśli powyżej pięciuset łapek w górę, to dwie osoby do pozdrowień i tak dalej. Dzisiaj pozdrowiłem jedną osobę, bo ostatni film ma teraz no chyba około dwieście łapek w górę, więc niezbyt dużo. Także pamiętajcie, żeby zbombardować tymi łapeczkami w górę ostro, a teraz już zapraszam Was na ten ciekawy materiał. Niantic wreszcie pokazało nam na nowym swoim filmie, takim zwiastunie, oraz mniej więcej opisało, co i jak będzie wyglądać odnośnie reworku gymów najnowszego. A więc po pierwsze, gymy zmieniają swój wygląd. Troszeczkę będą inaczej wyglądać graficznie, wizualnie. Ponadto, kiedy naciśniemy w gym, nie będziemy mieli listy Pokemonów do przesuwania, tylko mamy szóstkę Pokemonów, tylko szóstkę Pokemonów, których można wsadzić. Nie ma żadnego zwiększenia prestiżu. Jeśli jakiś um, kolor gym, jakiś team, team na przykład Mystic, Instinct czy Valor po prostu zajmie gym, to kolejny gracz z tego teamu może tam wrzucić ile chce, znaczy może, może wrzucić Pokemona w każdej chwili, nie musi czekać na wbicie jakiegoś prestiżu, levelu gymu i tak dalej, tylko po prostu tak naprawdę od razu można tam wrzucić sześć Pokemonów, kiedy tylko się zajmie gyma. Żeby jakiegoś Pokemona pokonać, Pokemon będzie miał swój jakby status nakarmienia, coś takiego, czyli takie czerwone serce, które będzie zmniejszało swój poziom tej barwy czerwonej i po prostu kiedy ona spadnie do zera, Pokemon zostaje wyrzucony i tam po prostu będzie to spadać wraz z czasem. Pokemony w takim gymie można karmić będzie Raspberry lub Golden Raspberry, czyli takimi specjalnymi malinkami, które będziemy otrzymywać z rajdów, z rajdów, za nagrody z rajdów, e, które właśnie też będą wprowadzone, ale zaraz wam to jeszcze wszystko przedstawię. Lecimy po kolei z tymi gymami. A więc tak, czyli teraz każdego Pokemona, którego wstawimy, dopiero będzie można wyrzucić, kiedy ten poziom jakby nakarmienia mu spadnie do zera i pokonując takiego Pokemona jakiś gracz z przeciwnego teamu, po prostu będzie mu e, ten poziom nakarmienia e, osłabiał, a także samo C P będzie spadać wraz ze spadkiem tego poziomu nakarmienia danego Pokemona. E, także tak jakby będzie to stan No nie wiem, ta, także jakby zdrowia Pokemona, potencjału do walki i tak dalej. Czyli na przykład jeśli nasz Pokemon będzie miał dwa tysiące, maksymalnie C P, na przykład Tyranitar jakiś, i na przykład będzie, spadnie mu ten poziom do połowy, to, to jego C P już nie będzie wynosiło tam dwa tysiące, tylko jakieś tam tysiąc pięćset, tysiąc dwieście, jakoś tak. Dokładnie nie, nie wiem, jak to jeszcze to dokładnie wygląda, te spadki i tak dalej, ale prawdopodobnie po prostu no tak, no, drast-, no w miarę drastycznie to będzie spadać i będzie można dużo łatwiej pokonać później takiego Pokemona. Czyli tak jakby na początku będzie najświeższy, ale przy okazji każdy e, uczestnik, znaczy każdy członek teamu, który kontroluje gym, będzie mógł karmić wszystkie Pokemony malinkami, żeby po prostu zwiększyć e, możliwości utrzymania takiego gymu na dłuższy czas. Czyli w sumie e, ten system, który był za, za, zapowiadany e, jakby przez przecieki z, z ukrytych danych na serwerze gry Pokemon Go, a raczej w plikach gry, yy, czyli jednak rzeczywiście ten system karmienia, w sumie nie jestem to, to do niego przekonany, chociaż moim zdaniem, jeśli ma być właśnie, będzie zdjęty ten prestiż, czyli no to jest w sumie spoko, bo na przykład yy, wyobraźmy sobie, że na przykład w naszym mieście yy, no jest pełno boterów, którzy na tych gymach cały czas siedzą, mają ten ogromny prestiż i nie jesteśmy w stanie takiego Pokemona w ogóle osłabić. A tak to jednak tu będzie zdecydowana teraz jakby szansa dla takich no graczy niedzielnych, można powiedzieć, którzy będą chcieli też sobie zaczerpnąć troszeczkę z takiego gyma i jakieś tam, jakieś tam Pokecoinsy sobie podłapać, umieszczając tam swoje Pokemony. Jeśli chodzi o przejmowanie gymów, to prawdopodobnie będzie to wyglądało tak, że dopiero kiedy wszystkie Pokemony zostaną z gymu usunięte, to będzie można tam wsadzić jakiegoś swojego i wtedy ten kolor gymu się zmieni i tak dalej. No zobaczymy, pewnie, pewnie na początku będzie niezły młyn na tych gymach, ale, ale, ale zobaczymy. Ja jestem na przykład dobrej myśli, jeśli chodzi o te, o te zmiany i mam nadzieję, że wielu graczy wróci do gry i spróbuje no, swoich sił w tych nowych gymach i tak dalej, bo naprawdę dają one sporo możliwości. Ponadto każdym gymem będzie można przekręcić jak Pokestopem, otrzymując przedmioty. No, takim przedmiotem na przykład będzie Raid Pass, czyli tak zwana przepustka na raid. Eee, co tak naprawdę jest tym raidem? A więc rajdy to także coś, co będzie dotyczyło gymów, a więc po prostu na gymie co jakiś czas będzie się pojawiało jajko z, ta-, z odpowiednim timerem, który będzie odliczał czas do wyklucia się danego Pokemona z tego jajka. Ten Pokemon będzie miał ogromne C P i będzie to prawdopodobnie jakaś trzecia forma Pokemona. Typu na przykład mamy, mamy pokazane na tym zwiastunie Gengara i Tyranitara, tak? Między innymi, a także chyba Alakazama. Yy, czyli to będą prawdopodobnie takie Pokemony rzeczywiście już potężne i C P, które one mają, to wynosi dwadzieścia tysięcy. I teraz tak, w rajdzie będzie mogło wziąć udział maksymalnie dwadzieścia osób.
E, Co do drużyn, chyba tak naprawdę z każdej drużyny będzie mogła brać udział osoba w takim rajdzie, nie tylko z tej, która aktualnie kontroluje gym, ale ten team, który aktualnie kontroluje gym, taka osoba z teamu, jeśli zakończy sukcesem się rajd w jej wykonaniu, będzie miała dużo większe szanse na złapanie Pokemona niż osoba na przykład z przeciwnego teamu, która na początku, kiedy się zaczął rajd, nie, kon- nie kontrolowała tego gymu, więc w sumie ciekawa sprawa. Także takie właśnie jajka. No i w sumie są one szansą, jakby nie było, na zdobycie jakichś ciekawych Pokemonów dla os- przez osoby, które no nie mają zbyt możliwości właśnie mm, w swojej okolicy złapania jakichś fajnych, czy to dużo, dużej ilości Larvitarów, Abr, czy Gastly, chociaż Gastly to właściwie występuje niemalże wszędzie, tylko trzeba, trzeba po um, mniej więcej tak godzinie dwudziestej, dwudziestej pierwszej, kiedy już się robi ciemno w Pokemon Go, to wtedy częściej się e, właśnie spawnią Pokemony duchy. No ale nie o tym, nie o tym temat. Ym... Prawdopodobnie ten system będzie wykorzystany, żeby wprowadzić legendy. Jestem niemal tego przekonany. I tak naprawdę wraz z wejściem tego systemu, tych rajdów, w ramach takiego właśnie tych jajek, z których się będą wykluwać Pokemony, prawdopodobnie już niedługo możemy się, możemy liczyć na to, że będziemy no, mieć już te legendy możliwe do złapania, ale do, raczej do zdobycia właśnie w ten sposób. No bo w sumie umówmy się, nikt się nie spodziewał, że jakby legendy będą się spawnić jak zwykłe Pokemony, tak? Na przykład jak jakiś, jak jakiś Rattata koło nas i tak dalej, P G, tak? E, tylko właśnie w jakiś sposób właśnie typu takie rajdy i tak dalej. No i tak to prawdopodobnie będzie wyglądać, a raczej na dziewięćdziesiąt procent obstawiam spokojnie, tak właśnie będzie wyglądać e, możliwość zdobycia jakichś legendarnych Pokemonów. Kolejna sprawa to nowe przedmioty. E, Jak wspomniałem już, Golden Raspberry, który, który, którą można właśnie będzie zdobyć z rajdów. Będzie można także z niej korzystać do zwiększenia szansy na złapanie Pokemona, tak jak Raspberry, czyli wciąż możemy Raspberry i Golden Raspberry będziemy teraz mogli używać do zwiększenia szans na złapanie naszego Pokemona. Tak samo jak do kar- karmienia naszych Pokemonów na gymach lub do karmienia Pokemonów przed, ym, graczy z tego samego, z tego samego teamu, co my na gymie po prostu. Kolejny przedmiot to Rare Candy, czyli przedmiot, który w grach pokemonowych na konsolę służył do podnoszenia statystyk naszych Pokemonów o jeden level, z tego co pamiętam. Tak, one, on taki, rare, taki przedmiot jak Rare Candy był niezwykle rzadki i podnosił właśnie poziom naszego Pokemona o jeden. W Pokemon Go, z tego co zrozumiałem, tutaj nie jestem do końca pewien, ale z tego co wyczytałem, Rare Candy będzie zastępywać obojętny jaki cukierek przy ewolucji danego Pokemona. Czyli na przykład jeśli mamy dziesięć Rare Candy, mamy czterdzieści Chansey Candy i chcemy sobie zrobić ewolucję z Chansey w Blissey, to możemy użyć naszych dziesięciu Rare Candy. Dzięki temu mo- mogą nam zastąpić one Chansey Candy. I wtedy możemy zrobić ewolucję, zastępując właśnie Rare Candy. Czyli są tak, tak, tak jakby to będą um, Cukierki uniwersalne, czyli do każdego Pokemona e, pozwalające na ewolucję, czy no i na wzmacnianie Pokemonów, nie jestem pewien, ale prawdopodobnie także na power-upowanie Pokemonów. Chociaż tutaj już, tutaj już nie jestem pewien, bo wyczytałem, że to głównie będzie się tyczyło właśnie ewolucji Pokemonów. Kolejny nowy przedmiot, czyli Technical Machines. Będą dwa, dwa rodzaje, czyli Fast oraz Charge. Czyli każdy jakby T M będzie zawierał ruch losowy z szybkich lub z tych takich do ładowania i będziemy mogli nauczyć chyba dowolnego Pokemona jakiegoś ruchu. Nie wiem, czy będzie musiał mieć wymagany jakiś na przykład typ, żeby się zgadzał typem z takim atakiem, czy będziemy mogli każdego Pokemona nauczyć. Będzie to też możliwość na to, żeby naprawić nasze Pokemony z beznadziejnymi movesetami, ale na przykład o I V sto procent. No i teraz na przykład już w tym momencie żałuję, że niektóre swoje Pokemony o bardzo silnym I V ze względu na słabe movesety stransferowałem. Także jeśli masz jakieś silne Pokemony, znaczy jeśli chodzi o I V oczywiście, masz jakiś Pokemon, nie wiem, sto I V z beznadziejnymi movesetami, to nie martw się, zawsze będziesz mógł zdobyć mnóstwo T M, czyli tych Technical Machines, by nauczyć Pokemona odpowiedniego ataku, bo w końcu może jakiś znajdziesz, prawda, jakiś T M z tym właśnie wymarzonym atakiem, żeby stworzyć ten idealny moveset dla jakiegoś Pokemona. Tylko że chyba tego ruchu będziemy uczyć już tak jakby na zawsze i nie jestem pewien, czy będzie można później, jeśli użyjemy jakiegoś T M, to czy będziemy mogli jeszcze raz użyć kolejnego T M na, na, na tym samym Pokemonie. Prawdopodobnie tylko raz będzie można użyć, także będzie trzeba to wykonywać raczej, e, raczej już tak używać mm, rozsądnie, tak? Czyli z myślą o tym, że no raczej już nie będziemy mogli tego zmienić. W każdym razie moim zdaniem to jest ciekawa sprawa, bo na przykład były właśnie mm, różne takie pomysły na to, żeby wprowadzić możliwość zamiany, czyli ponownego wylosowania movesetów u, da-, u danego Pokemona, e, żeby jakby no, Pokemon nie był bezużyteczny ze względu na, na swoje słabe ruchy, kiedy na przykład ma, ma dużo C P i I V, prawda? E, no i ten w sumie system T M to jest akurat coś, co Niantic bardzo fajnie wymyśliło. To jest, znaczy, w sumie nie jest to wymyślone, bo to jest za, zapożyczone tak jakby też z gry na e, konsolę. E, od Pokemon Red to się zaczęło i tak dalej. I właśnie też tam były T M, które, czyli te Technical Machines, którymi właśnie można było uczyć, uczyć ruchu danego Pokemona. Były też takie H, H M, czyli ze specjalnymi ruchami, tak jakby też te maszyny do uczenia ruchów. I z tych H M, jeśli nauczyliśmy w grze, w grze na konsolę jakiegoś Pokemona ruchu, na przykład, nie wiem, Fly, Cut i tak dalej, Flash, to nasz Pokemon, Surf <laughs> i tak dalej, to nasz Pokemon tego ataku już zapomnieć nie mógł, e, ucząc, nawet jeśli poznawałby jakiś nowy ruch i byśmy mieli do wyboru zapomnienie jakiegoś ruchu, tego ruchu już później zapomnieć nie możemy, więc Być może te T M-y w Pokemon Go będzie można jednak zapomnieć, czyli ucząc się nowego ruchu także z T M-ki. Zobaczymy, zobaczymy. Yy, tutaj nie jest to dokładnie powiedziane, przynajmniej nie znalazłem dokładnych informacji. Dotknie to też z pewnością wszystko, te zmiany dotkną znowu pewnie graczy na wsiach. O tyle, że będą tam, gdzie mają mniej gymów, wiadomo, mają mniejsze możliwości korzystania z tych nowych zmian i tak naprawdę no, na jakiś pewnie raid będą musieli czekać, czekać ogrom, ogrom czasu, nie mówiąc o tym, że prawdopodobnie koło gymu nie, nie, nie uda się zebrać nawet pewnie dziesięciu osób, chociaż kto wie, kto wie. Tam ten timer tego jajka będzie widoczny dla wszystkich, no i prawdopodobnie jakaś część, część graczy będzie czekać, aż ten Pokemon właśnie się wykluje. No i przez te chyba dwadzieścia minut będzie czasu na właśnie walkę z takim Pokemonem, żeby go pokonać, żeby to jego C P ogromne zbić do wartości prawdopodobnie zera, bo, do chyba, bo na tym właśnie będą polegały te rajdy. Kolejna nowa rzecz to odznaki. Odznaki kolekcjonerskie. Z każdego gyma będziemy mogli zdobyć jakby kolekcjonerską odznakę, która, no nie wiadomo gdzie się jeszcze będzie je, je kolekcjonować, zbierać. W każdym razie e, też ciężko powiedzieć, w jaki sposób będzie można ją zdobyć. Prawdopodobnie przez kontrolowanie gymu przez jakiś tam okres czasu lub być może każdy gym będzie miał swoje jakieś inne prywatne wymogi. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. W każdym razie póki co wiemy chyba tylko tyle. No i jak te zmiany się prezentują? No moim zdaniem jak najbardziej na plus. W sumie w tych czasach, kiedy teraz Pokemon Go bardzo straciło na popularności, to tak naprawdę, bo nic w sumie się nowego nie działo w grze, to tak naprawdę każda zmiana byłaby na plus. Ja jednak po cichu liczyłem, że może zostanie wprowadzony jakiś system P V P, na przykład tak jest w innych e, grach online, typu wyszukiwanie naszego przeciwnika, na przykład wybieralibyśmy sobie jakąś szóstkę naszych Pokemonów i wyszukiwali przeciwnika, znaj-, znajdywali losowego przeciwnika o podobnym ran-, rankingu co nasz na świecie i walczyli z nim, e, lub nawet jeśli to by było ciężkie do zrealizowania, żeby walczyć z jakimś em, przeciwnikiem, bo wiadomo, to musiało być w czasie rzeczywistym, a nie wtedy, że walczymy z Pokemonem, który się zachowuje, którym steruje bot, to tak naprawdę nasze Pokemony mogłyby się same jakby ze sobą, mogłyby same ze sobą walczyć, tak jak to po prostu ro, ro, robiłyby to boty, tak? Czyli boty by ze sobą walczyły, tak jak teraz na gymach e, mamy nasze Pokemony, które właśnie są sterowane przez, przez komputer, czyli przez boty. Tak samo <clears throat> mogło być w takich walkach P V P i już to by miało jakiś sens, jakąś rywalizację, jakiś ranking, ktoś by się piął w rankingu i tak dalej, mielibyśmy e, widoczny, e, widoczną, nie wiem, topkę top sto, top tysiąc graczy na świecie i na pewno to by było coś ciekawego, jak byłby jakiś element rywalizacji. W tym momencie, jeśli chodzi o te rajdy, to tak naprawdę czy ktoś będzie e, leciał przez pół miasta, żeby powalczyć z Tyranitarem e, i żeby... i żeby go móc złapać, a na tą, przy, przy tym szansa na złapanie Pokemona będzie bardzo niska. Myślę, że jeśli chodzi o samą, o samą możliwość złapania Pokemona, być może nie. Ale jeśli chodzi o zdobycie przedmiotów, tak jak mówiłem, ten Charge T Ms, No podejrzewam, że one plus te Golden Raspberries, no i Rare Candy będą naprawdę przedmiotami, przez które warto będzie uczestniczyć niemal w każdym rajdzie w okolicy. Także zobaczymy, kiedy ten update wejdzie. Coś jest jakaś informacja, że póki co ma być w tym lecie w wersji beta ten update, ale to nie znaczy, że tak naprawdę nie wejdzie do gry, że nie będziemy mogli już z niego korzystać. Prawdopodobnie tak, już za kilka dni e, prawdopodobnie będziemy mogli właśnie korzystać z tych nowych możliwości na gymach i tak dalej. Zobaczymy, jak teraz będzie wyglądało, wyglądała opcja przejmowania gymów i czy będzie to rzeczywiście tak dużo łatwiejsze, czy może jednak wciąż będzie to bardzo, bardzo trudne, żeby się przebić przez te wszystkie boty, no bo mimo tego, że na Pokemon, teraz po-, Pokemony na gymach będą o-, oczywiście ograniczone, już nie będzie na przykład możliwości nawet dwóch takich samych Pokemonów na jednym gymie, czyli na przykład w tym momencie najsilniejszy gym to będzie, no nie wiem, Blissey, Dragonite, Tyranitar, jakiś e, Lapras, em, jakiś, no nie wiem, Exeggutor, ciężko Snorlax, tak na pewno. Coś takiego, jakiś to będzie chyba ten najsilniejszy tier, jeśli chodzi o, o Pokemon Go, ale przy tym, jeśli nie będzie trzeba wbijać prestiżu, tak, tak naprawdę każdy słaby gracz będzie mógł wrzucić swojego słabego Pokemona. Dzięki temu będzie dosyć spora, spora jakby wymiana, jeśli chodzi o Pokemony tej samej drużyny, która kontroluje gym. Przez to nie będzie e, takiej sytuacji, że na przykład jakiś gracz musi sobie zrobić nowe konta i na przykład gracz miał, było wie-, wielu graczy takich pro, którzy dużo walczyli w gymach, którzy mieli trzy konta w każdym kolorze i jeśli po prostu e, ktoś zajmował na ich głównym koncie ostatni slot na gymie, na przykład był dziesiąty level gymu, a oni chcieli do, dorzucić swojego Pokemona, to po prostu swoim innym kontem zbijali ten gym do poziomu dziewiątego, a później wsadzali tam swojego Pokemona. Teraz po prostu em, e, jakby będzie to dużo, dużo tak jakby częściej moim zdaniem ta, ta wymiana będzie, będzie wy-, wyglądać. No na przykład jakiś prze-, przeciwnik będzie mógł takiego Pokemona słabego szybko załatwić, e, i tak dalej. Zresztą takie zbicie, e, przeci-, jako, em, w przeciwnym gymie będzie wciąż dawało możliwość, że jakiś inny gracz z tego jakby przyjaznego teamu wrzuci szybko swojego kolejnego Pokemona. Także w sumie będzie to bardzo ciekawe, bo tak naprawdę jeśli jakaś grupka graczy tego z tej, tej samej drużyny zebrałaby się wokół jakiegoś gymu, to mogliby cały czas wrzucać kolejne Pokemony, nie czekając nawet, znaczy nawet podczas tego, kiedy inni zbijają pre-, ten ich, ich Pokemon, jeśli jakiś Pokemon jest odrzucany, bo jest pokonany, to oni w tym czasie wrzucają kolejnego Pokemona i tak w kółko, i tak w kółko. Ciekawe, jak, czy jakiś będzie na to może cooldown i tak dalej, czy nie. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych zmianach. Moim zdaniem zmiany całkiem, całkiem ciekawe.
E, graficznie też się dosyć to ciekawie prezentuje, na pewno fajniej jakby ten moment przechodzenia w walkę P V P z naszym przeciwnikiem jest taki bardziej podkreślony, no i mam nadzieję, że jeśli już zmieni-, zrobili ten rework gymów, to system walk w gymach będzie także naprawiony i system dodżowania ataków, bo to było coś po prostu okropnego, kiedy trzeba było swoim niewidzialnym Pokemonem zadawać minimalne obrażenia, na przykład walcząc z jakąś Blissey czy Snorlaxem, gdzie każda sekunda tak naprawdę za, ym, jest tak naprawdę na wagę złota, bo czas mógł się skończyć i po prostu Pokemon nie został, yy, pokonany, tak? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz. Mam nadzieję, że no nie będzie to dalej w ten sposób, że dodżowanie ataku będzie się wiązało z tym, że i tak się otrzymuje obrażenia, potem obrażenia są nam przywracane w jakiś magiczny sposób, a jeśli te obrażenia nam zadadzą, em, jeśli dostaniemy tyle obrażeń, że na przykład nasz, nasz, nasz Pokemon padnie, a potem mu odda te obrażenia, to on tak jakby znowu, znowu wyskakiwał, tak jak, e, pewnie to widzieliście. I potem niewidzialny Pokemon nasz stał i atakował z minimalnymi obrażeniami, które po prostu nawet nie mógł atakować, e, nie, nie mógł wykonywać swoich specjalnych ataków i tak dalej. Byliśmy skazani na po prostu zmianę Pokemona, a przy kolejnym Pokemonie znowu to samo, także... No i miejmy nadzieję, że Niantic się już pozbędzie tego bugu, bo on był po prostu przekleństwem walk w gymach. To, co się działo ostatnimi czasy, to naprawdę to chyba przez, przez ładne dwa miesiące m-, chyba nawet ten bug był w grze i jakoś Niantic w ogóle nie przeszkadzało, że, że tam że takie coś jest i w ogóle. Także co, jeśli wam się film podoba, to zostawcie łap-, łapkę w górę i subskrypcję na kanale, no i dajcie o tym znać w komentarzach, to przypnę wam serce, no i jedną osobę wybiorę do pozdrowień lub jeśli zostawicie pon-, ponad pięćset łapek w górę, no to wiadomo, że więcej. E, tych poz-, e, tych osób pozdrawiam, no nawet wtedy dwie lub trzy, jeśli powyżej tysiąca łapek to trzy i tak dalej. Zapraszam jeszcze na fanpage i na grupę. A teraz już trzymajcie się, do następnego razu. Na razie, cześć!